Każdy proces, który realizujemy, ma jakiś ukryty wewnętrzny porządek. Nie chodzi tu tylko o kolejność wykonywania rzeczy. Zauważ, że czynności takie jak pisanie tekstu, dobre przygotowanie się do egzaminu czy stworzenie projektu to tak naprawdę zestaw małych i drobnych rzeczy, które trzeba zrobić w określonej kolejności. Jeśli kolejność ta będzie niewłaściwa, cała czynność okaże się stratą czasu. Aby przygotować dobrą kawę, należy zmielić ziarna i później wydobyć smak przy pomocy ciśnienia i gorącej wody. Jeśli użyjesz ziaren niezmielonych, uzyskasz co najwyżej brzydką wodę. Dzisiaj chcę Ci powiedzieć coś bardzo ważnego. Gdy czeka Cię na studiach jakieś duże zadanie, jak choćby napisanie pracy dyplomowej, bardzo łatwo popaść w kłopoty. Zapewne wiesz, jak skonstruowany jest młynek do kawy. Między żarna trafia w jednej chwili tylko kilka ziaren. Są one rozcierane wraz z obrotami wału. Nigdy nie jest tak, że cała porcja kawy jest mielona naraz. Trzeba byłoby użyć bardzo dużej siły i cały proces nie miałby sensu. Lubię myśleć, że moja kawa jest mielona po jednym ziarenku, dokładnie i systematycznie, tak by uzyskać proszek, którego elementy będą podobnej wielkości i w podobnym kształcie. Tak przygotowaną kawę umieszczam w tacce mojej kawiarki. Pod nią czeka już wrząca woda. Lubię parzenie kawy zaczynać od gorącej wody. Wtedy kawa nie dopala się w zbiorniku. Teraz czekanie. Najprzyjemniejsze chwile, gdy cała kuchnia powoli wypełnia się zapachem, a ja mogę obserwować przepiękną barwę świeżej kawy. Zastanów się teraz przez chwilę, co by było, gdybym uparł się, że zrobię wszystko na opak. Z pewnością nie piłbym teraz mojej codziennej kawy z takim smakiem. W pracy, na uczelni, w czasie wykonywania różnych czynności zawsze warto zastanowić się nad ukrytym sensem porządku, w którym poszczególne procesy powinny zachodzić. Jeśli chcesz dobrze, spokojnie i uważnie realizować swoje zadania na studiach, spójrz proszę na mój kurs produktywności. Znamy się nie od dziś. Jeśli jesteś widzem Akademii Belfra, z pewnością wiesz, że moje filmy są pomocne. Dziś zapraszam Cię w świat uporządkowanych czynności, które przynoszą dobre efekty.
Mam dla Ciebie propozycję. Zapraszam Cię na mój kurs produktywności. Możesz zyskać umiejętności, których nie zyskasz na studiach. Możesz zyskać wiedzę o dobrej pracy, która zaprowadzi Cię wprost do sukcesu. Możesz też poznać sposoby efektywnego wykorzystania czasu, które z pewnością przydadzą Ci się także w trakcie pisania pracy dyplomowej. Postanów sobie produktywność, efektywność i skuteczność. Jak to zrobić? Wzmocnij pozytywne nawyki i otwórz drzwi do sukcesu.